Połowa lat 40. I Bierut, i Gomułka, wówczas jeszcze razem, szczególną troską otaczali wojsko i służbę bezpieczeństwa. To były filary Polski Ludowej. Gomułka mówił wówczas: aparat bezpieczeństwa jest ostrym narzędziem w rękach demokracji polskiej w walce z reakcją. Tego narzędzia nie damy sobie wydrzeć.
Często z własnym karabinem, bez mundurów i bez pensji, jedynie z przywilejem umierania, kiedy światu przywracano pokój, mieli bronić tego, co znowu było polskie i nas wszystkich. Formowani w Lublinie w grupy operacyjne, jechali teraz na wyzwalane tereny organizować władzę i strzec nowego. 12 lutego powstaje pierwszy komisariat w Poznaniu. Jeszcze w cywilnych ubraniach, z biało-czerwonymi opaskami zapewniają spokój i porządek w mieście. W tym samym miesiącu powstaje pierwsza placówka MO w Toruniu, 25 marca w Gdyni i Gdańsku. Wielu z nich nie doczekało pierwszych mundurów i czapki z daszkiem. Po akcji wojsko odchodziło, a oni po kilku zostawali na posterunkach nowej władzy. I tak często całymi posterunkami ginęli.
Bielsk to duża wieś w Płockiem. W tym domu mieścił się terenowy posterunek Milicji Obywatelskiej. Otaczała go ponura sława. 7 kwietnia 1946 roku pełnił tutaj służbę milicjant Władysław Gajtka.
Po kilku godzinach przed wieczorem, siedząc na dyżurce, usłyszałem w sypialni, gdzie spał Kwiatkowski, szamotanie się kilku ludzi, a następnie głos Kwiatkowskiego: chłopaki, co wy robicie? Spojrzałem przez otwarte drzwi do sypialni, widoczność była dobra i zobaczyłem, jak milicjanci Michalski, Tyburski, Koszalski i Cackowski szamotali się z Kwiatkowskim. Po kilku minutach zamordowanego przez uduszenie sznurem milicjanta Kwiatkowskiego pozostali milicjanci Michalski, Tyburski, Cackowski i Koszalski wynieśli sypialni do korytarza. Przechodzili oni przez dyżurkę, gdzie ja siedziałem. Ciągli go oni po podłodze. Nie mogłem się przyglądać na ten widok i byłem mocno zdenerwowany, gdy oni wracali z korytarza. Przechodząc przez dyżurkę, usłyszałem słowa Tyburskiego względnie Michalskiego, że jeszcze jeden im sznurek pozostał.
Pozostałem znowu sam w posterunku MO i po jakimś czasie przyszedł pracownik bezpieczeństwa publicznego i poprosiłem, aby chwilę pozostał na posterunku MO, gdyż chcę kupić papierosów.
Sprawa wypłynęła właściwie w 1951 roku, bo jeden z funkcjonariuszy z tego terenu uciekł i był poszukiwany jako dezerter. Kiedy go złapano i miał już sprawę o dezercję, wtedy powiedział, dlaczego uciekł. Bałem się, że mnie zamordują, bo za dużo wiedziałem. I wyszła sprawa zabójstwa milicjanta, a przy okazji również i inne mordy. No ale w tym czasie również skończyło się to niczym. Jak się przegląda akta z tamtego okresu, bo również je zdobyliśmy, to widać, jak robi się wszystko, żeby sprawców usunąć, żeby nie doprowadzić do ich skazania. Tak, żeby sprawy nie było. Ponownie sprawa wróciła dopiero po 56 roku. No tutaj również można mieć bardzo wiele zastrzeżeń. Tyburski, który jest tak dufny w siebie i powołuje się przy każdej okazji na swoje kontakty z generałem Jóźwiakiem, powołuje się na Gomułkę, na Kliszko. Jakiś efekt tego był, bo najlepiej widać z dokumentów, kiedy na początku czerwca jest przedłużenie aresztu w stosunku do niego na 6 miesięcy, a dosłownie po tygodniu, kiedy on pisze skargę do Komitetu Centralnego, ten areszt zostaje uchylony. I sprawa się kończy tak, jak się kończy. Zarzutów jest bardzo dużo i to jest właśnie to sławetne postanowienie. Tu chłopakom się umarza postępowanie wobec amnestii, mimo że na swoim koncie mają zarzuty. W 1945 roku uprowadzili z domów i następnie zabili braci Juliana Kazimierza i Ryszarda Gujskich oraz Piotra Garwęckiego. W 1946 roku w lutym w Płocku zastrzelono podporucznika Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego Kołodziejskiego, dlatego że zaczął prowadzić jakieś postępowanie przeciwko Tyburskiemu. 7 kwietnia 1946 roku zabili Kwiatkowskiego. Za dużo wiedział. W 1946 roku w Łęgu w powiecie płockim dwukrotnie przewożono nieustaloną ilość osób, którą pozbawiono życia i zakopano na terenie Na terenie urzędu. 1 grudnia zabito te osoby, o których mówiłam, w Grójcu. A także były i następne wypadki w 1945 i 1946 roku. Osób nie ustalono. W tej chwili z listy, którą już mamy, wynika, że jest to około 22 osób. To jest tylko teren powiatu płockiego.
Łęg Kościelny, posterunek Milicji Obywatelskiej. W 1946 roku głośno już było o wyczynach miejscowych funkcjonariuszy. Ludzie szeptali, że zwożą tutaj na przesłuchanie, torturują, mordują, zakopują w piwnicy. Do Łęgu Kasztelańskiego też zwożono ludzi na ostatnie zazwyczaj przesłuchanie. W dworku urzędował watażka z Armii Ludowej. Tu był matecznik morderców.
Mieszkam tu 27 lat. Praktycznie od urodzenia tu mieszkam. No i z opowieści od starszych ludzi, przeważnie od babci i dziadków. Tak się to wszystko, co się usłyszy, to się pamięta. Z opowieści wiemy, że tu byli ludzie pochowani. Nawet tu w tym dworze. Sąsiedzi 3 lata temu kopali piwnicę po prostu w domu, w mieszkaniu i wykopywali ludzkie kości. Widziałam kości, które były wynoszone tam z tamtego domu na łopacie, bo bali się wziąć w ręce. To były normalne, zwykłe ludzkie kości.
Kiedyś była w tym miejscu ogrodowa piwnica, stała się grobem ofiar. Kolejnym grobem była głębinowa studnia w pobliskiej krochmalni. Ludzie o tym pamiętali.
Co jakiś czas tu widać było przynoszone wieńce, świeczki się paliły. Nie wiem, bo kto wynosił, później likwidowali to, no ale tu znakiem tego, że tu kości jakieś leżą i trupy. Tak samo i ten staw, bo tu jest odpływ, że ma i w tym stawie tam jakieś też znajdywali ciała.
Do Wojewódzkiego Zarządu Polskiego Stronnictwa Ludowego w Warszawie. Mieszkaniec wsi Łęk Kasztelański, gminy Łęk Kościelny, powiat płocki, Wiśniewski. Tnąc dnia 8 maja bieżącego roku trawę nad stawem w tejże wsi, spostrzegł stopy człowieka wynurzające się z wody. Zaintrygowany tym, nie chcąc jednak poczynać na własną rękę, zawiadomił miejscowy posterunek Milicji Obywatelskiej, która wydobywszy zwłoki z wody przy pomocy mieszkańców wsi, zidentyfikowała je jako Ryszarda Gujskiego, członka Polskiego Stronnictwa Ludowego, aresztowanego w nocy z 8 na 9 listopada 1945 roku przez miejscowy organ MO. Twarz zamordowanego była kompletnie zmasakrowana. Oczy wykłute, zęby wybite, głowa zaś i ciało w wielu miejscach poprzestrzeliwane. Zwłoki zostały zabezpieczone, a o powyższym wypadku powiadomiony Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego w Płocku, skąd przyszedł rozkaz, by zwłok rodzinie nie wydawać.
Poszliśmy, to już nie było go tam w tej stawie, tylko był w piwnicy leżał. Do piwnicy, bo tam magazyny były takie, tam do piwnicy. W tej piwnicy leżał. No i poszliśmy zobaczyć, no i poznałyśmy z siostrą męża, że to jest właśnie ten Rysiu, ten co był kiedyś sekretarzem w gminie. To miał dziurę tutaj w boku i w buzi, i w twarzy tu ten nos miał skrzywiony taki. No jakieśmy tam zobaczyły, przyszły i powiedziały, teściowa moja. Od razu też zabrała się i poszła tam. To już mamę tam nie chcieli wpuścić do tego Rysia. Nie chcieli, tylko mama tam z siłą rzeczy i weszła tam. No to tam on leżał. To jeszcze mama rękawiczki miał na ręku. Mama te rękawiczki zdjęła, to jeszcze obrączkę, bo miał ślubować. I obrączkę miał na palcu, to musieli go zaraz tam wykończyć widocznie, bo nawet mi nie zobaczyli, że on tę obrączkę ma. I obrączkę mama wzięła, zdjęła, a rękawice przyniosła do tego, do domu. No i mieliśmy pogrzeb zrobić. Na drugi dzień tam trumnę, bo to tam wtedy trudno było trumnę, to majster jakiś tam miał robić trumnę. I mąż tam był, miał go pilnować tam w nocy, ale wygnali go tam, wyszli, żeby poszedł, bo jeszcze i on zginie.
No i mąż przyszedł, nie był tam cały czas. Tylko na drugi dzień poszliśmy tam, a jego już tam nie było. Już go wywieźli gdzieś. Przyjechali podobno samochodem, tak jak się tam słyszało od ludzi, samochodem, wrzucili na samochód i wywieźli go. A gdzie? A Pan Bóg nie wiedział, gdzie to tam.
Wielodzietna rodzina Gujskich, wspaniała chłopska rodzina, patriotyczna, wykształcona i gospodarna. Z niej wywodzili się żołnierze AK i działacze PSL. Julian, Kazimierz i Ryszard Gujscy. Zginęli z rąk szwadronu śmierci. Do dziś nie mają grobów.
No to już Rysia to co się w tam stawie znalazło. A tych dwóch nie wiadomo, gdzie oni tam. Czy tutaj nieraz mówią ludzie, że to w tej piwnicy tutaj w Łęgu, tam kości, w stodole tam te kości pozakopywane, tam wszystko pogrzebane. To tu się wyrabiało, to katownia była taka. Moja córka do szkoły chodziła i kolegi jego ojca zabrali. Janiszewski taki. To go tak katowali, że płacz te dzieciaki w szkole zrobili. Aż tam poszli do tego nauczyciela i nauczyciel dopiero, że dajcie spokój, mówi, co wy wyrabiacie tutaj. I że go tak katujecie i płacz, lament, syn patrzy na to i słucha, a psami szczury, niewygodny mu ktoś był, wiedział, że nie należy do niego, tylko ja inaczej myśli. I mówię, skończyć z nimi już tak samo i z naszymi chłopakami. Ale oni nic nie winni.
Łęg Kościelny i Bielsk leżą zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od Płocka. O zbrodniach na tym terenie było głośno. Władze partyjne i bezpieka aprobująco milczały. Po październiku 56 otwarto śledztwo i przewód sądowy.
A sprawa kończy się, tak jak mówiłam, wnioskiem do Sądu Najwyższego o zastosowanie amnestii i umarza się to postępowanie, a w uzasadnieniu między innymi Sąd pisze w ten sposób. Dla oceny stopnia winy podejrzanych, a więc i kary, ma to oczywiście znaczenie tym bardziej, że podejrzani wówczas byli ludźmi bardzo młodymi. Na przykład Michalski miał 23 lata, Cackowski 24, Tyburski 20, Wójcik 20. Od owego czasu upłynęło 12 lat, w ciągu których podejrzani prowadzą normalne życie ludzi pracy, pozakładali rodziny, mają dzieci. I w tych warunkach wymiar kary nie przekroczyłby 10 lat pozbawienia wolności, wobec czego umorzenie postępowania na zasadzie artykułu 11 paragraf 2 powołanej na wstępie ustawy amnestyjnej należy uznać za celowe. Poza tym centralną figurą wydarzeń owego okresu był nieżyjący już Władysław Rypiński, były dowódca oddziału partyzanckiego AL i niezależnie od pełnej oceny jego czynów nie można pominąć faktu, iż na działanie Rypińskiego mogły zaciążyć nawyki partyzanckie lat jeszcze wówczas niezbyt dawnych. Niektórzy z podejrzanych byli żołnierze Rypińskiego, dla których nie przestał on być dowódcą. Autorytet i pozycja osobista Rypińskiego były zresztą zupełnie szczególne, co jest widoczne we wszystkich materiałach akt. O, i taka była podstawa umorzenia sprawców, którzy mieli na swoim sumieniu tyle śmierci ludzkich. Z akt, które my mamy, wynika, że te osoby, które zostały zamordowane na terenie płockim, prawdopodobnie do tej pory są pochowane w tych samych miejscach. Dlatego, że w toku postępowania w 1956-1958 roku zastanawiano się nad ekshumacją, no ale tej ekshumacji nie dokonano. Żyje jeden z tych wówczas sprawców i podejrzanych. Stwierdził, że jest gotów pokazać, w których miejscach zostali pochowani. Dokonujemy wizji lokalnej byłego posterunku MO z 45 i 46 roku w Łęgu Kościelnym. Uprzedzam pana, że należy mówić prawdę, bo za fałszywe zeznanie grozi kara pozbawienia wolności.
No.
Był pan już przesłuchiwany w charakterze świadka.
Tak jest, tak. Tak.
A ta stodoła, która była w 45 roku, to była...
I to inna. I to inna. Tak, a ta stodoła to była, stała. Jeśli by była ta, jeśli mnie pamięć tak myliła, jeśli była to było tak.
Tak.
Tu, za tą ścianą. Jeśli mnie pamięć nie myli.
Za tą ścianą miały być pochowane te zwłoki.
Tej ściany nie było w ogóle.
Znaczy był wykopany dół, tak jak pan mówił, tak?
Tak, tak. Tak, przyszli z nimi, później myśmy musieli zawalać we trzech.
Już osoby leżące w dole.
Tak jest.
Czyli jak to było? Stali nad dołem, kto wykopywał ten dół?
Niemiec, taki był Niemczak jeden i myśmy pomagali. Stołowski, ja i Kwiatkowski.
Mhm.
A oni siedzieli tam.
Oni to znaczy kto?
I Lewicki i Tyburski.
I potem?
I potem przyprowadzili ich tu, rozstrzelili i myśmy musieli zawalić ten dół. No.
A czy nazwiska zabitych pan pamięta?
A to tego to nie, proszę pana.
A gdzie zostali pochowani Gujscy?
A tego to nie.
O Gujskich pan nie wie. A gdzie mieszkał w takim razie Rypiński?
Rypiński w Łęgu.
To pojedziemy tam do tego dworku.
On tu mieszkał z całą rodziną. A miał dużą rodzinę, miał przyjaciółkę. On się miał tu za pana na tym terenie. Czy zabijał, to tego nie mogę powiedzieć, bo nie widziałem. On miał innych do zabijania. On nie musiał zabijać. Tyburski był tak agresywny, że o byle co to zaraz za pistolet łapał i do brzucha przystawiał. Nasi z posterunku zabrali byłego milicjanta tam z Mogielnicy aż. I jego ojciec z matką przyjechali do nas na posterunek, to żeśmy tylko upominali ich, żeby nie mówili nic, kto ich przysłał. Wysłaliśmy ich tu. I ona syna, ojciec z matką zastali syna tu. I na błagania rodziców syn został im wydany, żywy. Musieliśmy to robić, co oni nam kazali. Bo jeśli nie, no to by to samo spotkało, co spotkało Kwiatkowskiego. Panie, ja się dzisiaj boję to, co wam mówię. Bo niech mnie rozpoznają na filmie, to proszę pana, rodzina Rypy to jest kupa rodziny.
Tu ludzie wykopywali ludzkie kości. Szczęki, proszę pana.
Ale kiedy byli zakopani, to jest istotne.
Nie mogę powiedzieć. Tylko, proszę pana, człowiek wykopywał szczękę jeszcze ludzką i czaskę wykopywał tu, proszę pana.
Nie wiadomo, z której wojny jest.
Nie wiem, proszę pana, tego nie mogę powiedzieć.
Świeże to.
Odświeżę to tu. Bo proszę pana, pasek, buty jeszcze były, zęby jeszcze siedziały, no to wiem.
A w którym roku pan to?
Jakieś 56, 57.
Miotają mną takie sprzeczne uczucia. Nagle dostaję te materiały, czytam i w ogóle aż wszystko się we mnie burzy. I potem nagle staje przede mną ten sprawca, który wygląda jak obraz nędzy i rozpaczy. I właściwie co teraz od niego? Ale jestem przekonana, że to, co robię, jest konieczne. Jest konieczne i także dlatego, żeby tym ludziom pokazać, że te ich czyny nie są bezkarne. Utwierdza mnie w tym nawet i rozmowa z nimi, bo oni wcale sobie nie zdają sprawy z tego, że popełniali przestępstwa, że dopuszczali się zbrodni. Albo się tłumaczą, że byli niewinni i nic nie wiedzieli, albo że takie mieli rozkazy, albo że walczyli o Polskę. A tamci wszyscy to byli wrogami, że oni też byli zabijani. Tylko jeżeli rzeczywiście weźmiemy tamten okres i wiemy, że ginęło bardzo dużo Polaków, to okoliczności, w jakich ginęli jedni i drudzy, nie dadzą się porównać. Przychodzenie do domu, wyciąganie niewinnych ludzi i mordowanie gdzieś w polu, zakopywanie i udawanie, że ich nie ma, albo zamykanie w więzieniu tylko dlatego, że ktoś miał takie, a nie inne poglądy, że należał do partii, która była legalną partią, była opozycją, ale była legalną partią, to nie są metody, które można dopuszczać w tak zwanym państwie demokratycznym, bo przecież za takich wówczas chcieli wszyscy uchodzić.
Ustawa amnestyjna stała się ważnym czynnikiem stabilizacji wewnętrznej państwa. Oto doniosły moment, na który czekali dziesiątki tysięcy ludzi. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bolesław Bierut kładzie swój podpis pod dekretem o amnestii. Pierwsi więźniowie wyszli na wolność. Powrócili do rodzin oczekujących już przed bramami więzień. Czeka ich twórcza i pozytywna praca dla kraju.
Mordercy ze szwadronu śmierci zostali uwolnieni od winy i kary, a ofiary miały być ukryte i nieznane. Nie tylko te i nie tylko na Mazowszu. Na grobie tego, który miał być zapomniany, przyjaciel napisał słowa do nas skierowane.
Szliśmy z ludźmi ku ludziom, chleb niosąc myśli i pieśni. Pole zostało niedosiane, myśli niedopowiedziane, a pieśń nasza przerwana. Ale ścieżka ku ludziom biegnie dalej polami. Niech się wam szczęści, którzy idziecie za nami.